Tak wygląda Prodiż z 85 roku. W zasadzie nówka. Zdejmujemy pokrywkę. No i co tutaj mamy? Papierek, kabel zasilający góra-dół. Ten Prodiż. Instrukcja obsługi. Data, pieczątka. Masakra. Wszystko zachowane. Nieźle, co? Ale to jeszcze nie koniec. To jest do sernika. Zobaczcie, jeszcze tasiemka przezroczysta. Zabezpieczenie było pewnie do tego pojemniczka.